Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku wagi w Waszym czytaniu na luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Warto również sprawdzić swój ascendent, znak księżycowy, tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. I tutaj tak, no luty zapowiada się mm, dla Was dosyć chaotycznie. W sensie takim, że może pojawić się naprawdę dużo różnych skrajnych emocji. Możecie przechodzić przez taki czas konfliktu wewnętrznego i oczywiście z różnych względów. Może zacznę od kwestii tutaj uczuć, relacji, bo to, że tak powiem, wysuwa się na pierwszy plan. E, bardzo możliwe, szczególnie jeżeli mówię do osób, które są same, to tutaj możliwe jest to, że powróci ktoś do Was z przeszłości, tak? Powróci, znowu będzie ta osoba chciała w jakiś sposób namieszać w Waszym życiu. No chyba że to Wy będziecie powracać do kogoś, kto był, w sensie to Wy będziecie wychodzić z takową inicjatywą. Pamiętajcie, że te energie mogą być zamienne, ale ja tutaj bardziej czuję, że to jednak ta osoba, szczególnie mówię do kobiet, tak, że to jednak ta osoba da o sobie znać w jakiś sposób, tak? Może się z Wami skontaktować, może przyjść z jakąś propozycją, z jakąś taką ofertą, tylko tutaj bym uważała. Uważałabym na wszelkie osoby, które powracają, bo ta osoba nie wraca z niczym konkretnym. Ta osoba raczej właśnie wróci po to, żeby albo coś sobie udowodnić, albo po to, żeby sprawdzić, na ile Wy jesteście jeszcze gotowe, otwarte, tak, chętne na cokolwiek. I tutaj faktycznie może nie robić tego świadomie oczywiście, ale um, może wprowadzać właśnie ten chaos na nowo do Waszego życia. I od Was zależy. I od Was zależy, czy Wy, że tak powiem, tutaj no, postawicie te granice, czy też nie. Czy pozwolicie, na, na ile sobie pozwolicie, na ile tej osobie pozwolicie. To może być ktoś, kto, z kim już dawno nie macie do czynienia, ale na przykład są takie obserwacje, tak? Wy obserwujecie jego, on Was obserwuje i tak jakby cały czas ta energia płynie i do końca nie potraficie się z tego uwolnić. Mimo że głowa wie, tak? Wy, wy, wy wiecie, wy zdajecie sobie sprawę na przykład z tego, że absolutnie tutaj nie macie już o czym rozmawiać, to jednak gdzieś tam e, jeszcze są te emocje dosyć silne. Mm.
Więc nie, czeka Was nie lada wyzwanie, tak? E, żeby te emocje burzliwe uporządkować. Być może i również, tak? Pamiętajcie, że czasami dobrze jest nawet, jeżeli ktoś powróci. Jeżeli znowu doświadczymy czegoś, tak, podobnego, z czym miałyśmy do czynienia, mieliśmy do czynienia w przeszłości, no bo Wy teraz patrzycie na pewne rzeczy już inaczej i będziecie mogły w związku z tym inaczej zareagować. I może ten moment jest potrzebny, żeby raz na zawsze odciąć coś, tak? Zakończyć, bo tutaj mm, ja bym powiedziała, że yy, być może to będzie również miesiąc taki, który, mm, że tak powiem, pozbędzie Was wszelkich złudzeń. Nie wiem, może zobaczycie, że faktycznie, że nie można polegać na tej osobie. Albo nie można do końca polegać na swoich wyłącznie emocjach. Że pasja to nie wszystko, namiętność to nie wszystko, tak? E, może ktoś okazał się w waszym życiu taki, że no tu mówił wiele, ale za tym nie szły żadne czyny. I, no i możecie poniekąd żegnać ze, ze swojego życia taką osobę, tak? Być może nawet to był ktoś, z kim, e, w kim pokładałyście, czy też pokładaliście nadzieję na to, że zbudujecie ra- razem coś stabilnego. Ale to będzie uwalniające dla Was. Więc ten chaos, ym, no mimo, że jak, jak już się pojawia, jest czymś trudnym, tak? To tutaj mówię, ym, nic nie dzieje się bez przyczyny. Ta burza jest potrzebna, żeby w jakiś sposób doszło do takiego oczyszczenia tej atmosfery w waszym życiu. Oczyszczenia tej energii, uwolnienia się w rezultacie z tego, co gdzieś tam wam, wam nie służy, nie służyło. Chaos prowadzi do zmiany właśnie, do uporządkowania. To może też być jakiś konflikt, tak? Z kimś wam bliskim, który też będzie miał za zadanie oczyścić atmosferę, umożliwić takie, umożliwić spojrzenie na, na sytuację z innej niż do tej pory strony. Tak, to jest właśnie taki jeden ze scenariuszy. Bo mimo wszystko, to co jest najlepszego do osiągnięcia, Tak jakby będziecie w, wy, tak? Wy będziecie teraz w takim czasie wielkiego wglądu i wielkiej mocy psychicznej. Być może jeszcze tego nie rozpoznajecie, ale to coś, co macie w sobie, jakiś dar, który ma szansę się uaktywnić, albo właśnie poczucie tej wewnętrznej mocy, że ja mogę sobie poradzić z każdą nawet najtrudniejszą, najtrudniejszą sytuacją, mogę się z czegoś wyzwolić, albo mogę zawalczyć o to, co jest dla mnie słuszne. Chociaż mówię, dla niektórych wag może to oznaczać, że no tutaj jakiś szczególny dar zaczniecie rozpoznawać. To mogą być obrazy, które do Was przychodzą, słowa, uczucia, tak? Więc warto wówczas to wszystko sobie notować, zapisywać, próbować to w jakiś sposób zinterpretować, ale bardziej um, kierując się sercem niż umysłem, tak? Niż tą głową. Także to jest czas takiego pogłębienia swojej świadomości dla Was. I również tutaj widzę to, że y, mamy tutaj tą królową róż. Więc niewykluczone, że właśnie dzięki jakiemuś konfliktowi, tak, paradoksalnie, jeżeli jesteście w relacji, to paradoksalnie tutaj ta, ta relacja może się pogłębić. Może stać się bardziej znacząca dla Was. Albo wówczas pojawi się zupełnie ktoś nowy. Więc bądźcie otwarci na, na takowe połączenia, tak? Może to być romans, może to być jakiś przyjaciel, przyjaciółka. Ktoś, kto będzie dla Was kimś wyjątkowym. Po prostu. To jest też takie, szczególnie dla Was, moi drogie, wejście w, w, to, w, to, w to pole serca, tak? Połączenie się. Otwarcie być może tutaj tej czakry. Um, no i wsłuchanie się w ten głos swojej intuicji. Kierowanie się swoje, no tak jakby to, to serce będzie Was prowadziło w tym miesiącu bardzo, bardzo mocno. Um, więc mówię, ten, ta, ta energia chaosu, konfliktu szczególnie pojawia się na początku miesiąca, że tutaj pojawią się trudne emocje, tak, być może nawet bunt przeciwko czemuś, mm, który trzeba będzie w jakiś sposób okiełznać. I Ale widzę, że dzięki temu, dzięki być może pożegnaniu cze- czegoś, tak? Pożegnaniu jakiegoś schematu, pożegnaniu być może jakiejś osoby albo jakichś takich wyobrażeń nierealnych na temat jakiejś sytuacji właśnie, tak? Dzięki temu tak jakby właśnie tutaj wchodzicie w tą większą świadomość i większą dojrzałą, dojrzałość emocjonalną. Może być, słuchajcie, szczególnie mówię, jeżeli jesteście sami, może być tak, że ktoś Was obserwuje, tak? Może to być zupełnie nowa osoba i przyglądnijcie się temu, tak? W sensie być może właśnie ze względu na te karty nie warto kogoś skreślać, bo może być tak, że dalej jest w Was pewien niepokój, brak zaufania, tak? Trudności w otwarciu się na nowe znajomości, na nową relację ze względu na wcześniejsze trudne doświadczenia. Być może chodzi to, jeżeli jesteście w związku, no to może pojawić się niepokój, nieufność, tak? Związana z tą trudną sytuacją. Ale jesteście w stanie się z, te, z tego, że tak powiem, wykaraskać. Tylko musicie pamiętać, żeby właśnie, żeby ten lęk, te obawy, te schematy wami nie kierowały. Hmm. Tutaj jeżeli chodzi, i znowu pamiętajcie, czytanie jest ogólne, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, finansowe, tutaj możecie podejmować, może być tak, że ktoś nagle dostanie wypowiedzenie, tak? I trzeba będzie się zmierzyć z nową sytuacją, czyli utratą tej stabilizacji. Ale pamiętajcie, że ten chaos po coś jest, tak? Um, że być może wszechświat szykuje dla Was coś nowego. Ale to niekoniecznie musi być od razu tak dramatycznie, że nagle waga traci pracę, grunt pod nogami. Może się to tyczyć, że po prostu kończycie jakiś projekt, tak? Albo zaczynacie, znaczy zaczynacie, postanawiacie uwolnić się od czegoś, co Wam nie służy, od pracy, która Wam nie służy, tak? I będziecie ruszać w kierunku czegoś nowego. Wy wiecie, że chcecie zmienić swoją rzeczywistość na przykład, tak? Że chcecie lepszej pracy i zaczniecie podejmować kroki, które przybliżą Was do realizacji tego zamierzenia. Tak to wygląda. Coś się kończy, ale rozpocznie się coś nowego. Także całkiem, całkiem dobrze to wygląda, mimo wszystko. <laughs> Jeżeli zaś chodzi o taką już ogólną radę, no to macie piękną kartkę, kartkę, <laughs> kartę. dziesięć pucharów, tak? Czyli zadbajcie w tym miesiącu szczególnie o swoich bliskich. Skupcie się na takim stwarzaniu tego wspierającego środowiska, w którym to Wy będziecie czuli się bezpieczni, kochani, tak? Warto o te interakcje zadbać.
E, warto postawić na taką integrację, na, na otwarcie się, na nowe znajomości, na nowych ludzi, na przyjaciół, tak? Mm, oczywiście, jeżeli będziecie tutaj przechodzili przez jakieś trudności, no to nie zapominajcie, że są wokół Was bliskie osoby, które mogą Wam pomóc. Tylko o tą pomoc należy poprosić. Nie jesteście sami. Tak. No i w końcu ta karta też mówi o tym, żeby podążać za swoimi marzeniami. Jeśli jest coś, co pragniecie, chcecie osiągnąć, mieć, w czymś być, tak? Posiadać tą rodzinę, to spełnienie, mm, no to ruszcie. Ruszcie z miejsca, zmieńcie, zmieńcie swoją sytuację albo zastanówcie się, co możecie zrobić, żeby tą sytuację zmienić, żeby przyciągnąć do swojego życia e, tą miłość, tak? Albo właśnie, żeby e, mm, zrobić coś, żeby ten związek był taki pełen, tak? Mm, Nie czekajcie tylko i wyłącznie na tą drugą stronę. Jeżeli trzeba komuś zamknąć drzwi, kto tutaj nie wiadomo czego chce, to zróbcie to. Przestaj, przestańcie obserwować kogoś, tak? Um, interesować się czyimś życiem, jeżeli ta osoba nie interesuje się waszym. Także tak to wygląda. I tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa, pa.